Cześć, cześć! Jak widzicie, u nas nasypało trochę śniegu. W sumie codziennie tam trochę dopaduje tego śniegu. I... O, Karuś do mnie przyszedł. I chciałam właśnie Mateusza wyciągnąć na pole, żeby zobaczyć, jak wygląda nasz rzepak. I zobaczymy w ogóle, jaka duża jest okrywa śnieżna, bo zapowiadają teraz duże przymrozki. Miejmy nadzieję, że, że te przymrozki nie wpłyną. Czy przymrozki, mrozy w sumie, bo one mają po, być po kilkanaście stopni. Mam nadzieję, że one nie wpłyną na, na nasze roślinki. Idę do Mateusza, on pewnie gdzieś tam się kręci przy koniu, bo jeszcze coś tam miał u niego robić. Karuś, bo mnie przewrócisz. Także idę go szukać, zobaczymy, gdzie on jest. O, Mateusz tu grzebie.
Co grzebie? <coughs> Grzeje Parkside'a! Bo on ma chyba faktycznie tak, że trzeba przytrzymać chwilę, żeby zaskoczył.
Przyjrzę, żeby...
Ściągnąłem rękawiczki dlatego, a tu jest przyjemnie, nie wieje. Chociaż nie wieje w sumie za mocno, ale już po łapach ciągnie. Tym bardziej, że rękawiczki mam mokre.
O. Mówiłam do Mateusza, że w końcu trzeba jej zrobić coś do jedzenia, bo tak na razie miała...
Ale to co, sałatkę będziesz robiła, czy co schabowego?
Nie. Paśnik.
No bo coś, a co, jej paśnik ma jeść?
No i... Jezu, o kupę bym się przewróciła.
A to jest taki stary, to jest taki stary właśnie...
Przygotował.
Nie wiem, jak to się nazywa fachowo. No taka drabinka do siana.
Do karmienia?
Tak.
No, przymocujemy, tylko w sumie y, też nie wiemy, czy, czy wyżej, czy niżej. No zobaczymy, jak będzie jej wygodnie. Jak będzie za wysoko, to jej się to prze, troszeczkę niżej przewiesi. A jeszcze chciałam, żeby mi tutaj w środku... Czekaj, wejdę, bo o właśnie tu siano leży niestety. I bym chciała, żeby mi tutaj po boku zrobił takie kółeczka z jednej i z drugiej strony.
A nie lepiej, nie lepiej...
W sumie nie tu, tylko o może gdzieś tu.
A to co chcesz, żeby ona tyłem do wejścia stała? Chyba nie.
Tak, a dlaczego nie?
No to lepiej niech ona przodem do wejścia stoi. To lepiej tu zrobić kółeczka. Gdzieś, czy tam tu i tu.
No to albo, albo tak, no zobaczymy. W każdym razie gdzieś tu kółeczka, żebym mogła sobie ją zaczepić i żebym mogła ją spokojnie wyczesywać, nie? Bo na dworze, wiadomo, teraz jest ładna pogoda, to jest okej, ale jak y, będzie, nie wiem, śniegiem padało, będzie zimno, to no lepiej zawsze to robić w środku. No dodatkowo jeszcze musi Mateusz zrobić jakiś tam taki stojaczek na szczotki, znaczy stojaczek i też jakieś tam pudełeczko zawiesić czy coś, żeby mogła to wszystko przechowywać. To trzeba zrobić tak, żeby ona tutaj miała dobrze po prostu, nie?
Despacito.
I co jeszcze? I jeszcze, jeszcze będziemy chcieli zrobić tutaj takie jakby zamknięcia, żeby, nie wiem, może raz na noc, o, tam ktoś na sankach jedzie nawet drogą, o widzicie?
Jak zaczęło wiać.
Taka dzisiaj piękna pogoda, że, że jest kulig za kulikiem.
No, w każdym bądź razie tu jeszcze zrobimy zamknięcie, żeby ona po prostu, nie wiem, na przykład w noc, na noc ją, na jedną noc ją zamkniemy, żeby się przyzwyczaiła, że to jest jej, że, że ona może tutaj siedzieć i będzie jej bezpiecznie, cieplej i tak, niż na dworze. Nie?
Jo.
No. Sianko ma, marchewki ma. Wyczesana jest, tylko jeszcze właśnie teraz muszę się zająć kopytami. Trochę się na razie obawiam, ale to będzie musiał mi pomóc Mateusz pierwszy raz na pewno, bo jeszcze nie mam y, nic, żeby ją zaczepić, to ją po prostu przytrzyma, a ja jej wezmę te kopyta, albo odwrotnie, ja ją przytrzymam, a Mateusz będzie czyścił kopyta, bo w sumie to już trzeba zrobić, żeby tam się nic złego nie, nie działo. O, jak widzicie? O, zobaczcie. Przyczepia. A Deksa ma nas w nosie sobie trawę szuka.
Waham się, na jakiej wysokości to zamontować.
Yy, poczekaj, mężu. Czy pójdziesz ze mną na pole? W rzepak?
O, ja cię kręcę.
Chodź, bo zapowiadają teraz duże mrozy i zobaczymy, yy, jaka jest duża ta okrywa. Czy <laughs> słonko świeci.
Tak ładnie mi tu ciepło, bo świeci.
Na dzisiaj byłam z chłopakami na sankach, to też było pięknie, ale chodź, zrób to dla mnie. Tu tędy sobie wyjdziemy bramą.
Żebym nie chciał tego wykorzystać.
<laughs> Idziemy. Brama nam odmówiła posłuszeństwa, więc musieliśmy wyjść drugą. W sumie odmówiła, no przymarzła i nie dało jej się otworzyć.
Deksa.
Wyszliśmy teraz na pole. Jest tego śniegu tutaj trochę. Myślę z dziesięć piętnaście centymetrów. Jak myślisz?
Słucham.
Ile tego śniegu będzie?
No z piętnaście centymetrów jest. Tak na spokojnie.
Będzie, nie?
I na dołkach, i na górkach widać nasze ślady. Wczoraj się byliśmy z chłopakami pozjeżdżać na sankach, to e, moim zdaniem jest tam tego z piętnaście centymetrów.
No, nas nie wytrzymał ten śnieg i w sumie topiliśmy się w nim, ale chłopaków tak.
No ten stary śnieg gdzieś tam twardy był, to chłopcy przechodzili.
Chłopaków wytrzymał.
Moim zdaniem jest śniegu na tyle dużo, że nic rzepakowi się nie stanie złego.
Myślisz? Nawet u nas zapowiadali ile? Minus piętnaście?
Minus piętnaście.
To teoretycznie chyba nie powinno być.
A co jest najważniejsze, to to, że śnieg spadł na zimną glebę, na taką, nie za, może nie tyle co zamarzniętą, ale była zimna.
Nie była zamrażona.
To nie było, nie było tak, że było, nie wiem, sześć stopni i spadł śnieg, tylko był stopień, minus jeden, zero, plus jeden, cały czas tam się przez parę dni się kręciło, co spowodowało, że rośliny też stopniowo spowolniły swój, e, swój byt życiowy, że tak powiem.
No tak, tak się kręciło. A ty...
Przystopowały, wpadły w ten, powiedzmy, okres spoczynku zimowego, więc gorzej by było, gorzej by było jakby, jakby spadł śnieg.
Karusiu. A trzymaj. No. Ja bym chciała odkopać, zobaczyć, czy ja się dokopię w ogóle w tym takim śniegu.
Kop, kop, Kuba, kop.
Czekaj, tu jest...
Tutaj u nas i sarny chodzą, więc...
Nie ma, akurat chyba to jest ścieżka. O, jest coś.
I zobacz, żywa, zielona roślina.
O, zobacz, a jaka duża, ładna. A, Karuś, atakuj.
Wyjdź, wyjdź, Karusiu.
Więcej nie odkopuj, bo mi zmarnujesz, a mam pięć ton dać.
<laughs> Musi.
Zobacz, właśnie to świadczy o tym, że tutaj nie dochodzi do żadnych, na razie przynajmniej niepożądanych procesów, jakiegoś tam wyparzenia.
No, wygląda, wygląda na razie ładnie.
No, ładne zielone liście. Jest duże prawdopodobieństwo, że ona i tak zgubi liście, no bo jednak jest pod śniegiem i jakiś tam...
Nie no, ją przymrozi na pewno troszkę, nie?
No, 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 więc...
Tylko że wtedy nie ma żadnego takiego ryzyka, że coś będzie nie tak, bo ona puści nowe, nie?
Tak, rozeta się rozbuduje, to tam nie ma, z tym nie ma problemu. Zawsze...
To ważne, ważne tylko, żeby tak jakby ten stożek wzrostu, tak? Żeby by, był zachowany, żeby tam się nic nie stało.
Oczywiście, żeby nie przemarzł. Ja zawsze stare liście gdzieś tam już zakładam, że one i tak odpadną i są na straty, a jakby nasze doświadczenia pokazywały, że nawet kiedy rzepak całkowicie liście zgubił i był normalny rok, to i tak dawał około tych czterech ton, bo to czy są liście, czy nie ma liści, to ważniejszy jest i tak przebieg wiosennej pogody, czy będą opady deszczu i czy one będą wtedy, kiedy trzeba.
O. Nie gadaj, bo, bo w tym roku musi dużo dać.
Co prawda, to no, w zeszłym roku liście miał i rzepak bardzo ładnie plonował, tylko że zimy nie było, tak? W tym roku jest, w tym roku jest piękna zima, u nas przynajmniej.
No nie było, nie było śniegu. Tak.
Ale mówię, rzepak był tak stopniowo, ta pogoda się jakby zwalniała, że ten rzepak mógł sobie się przygotować.
<laughs> No dobra, to ona...
I ten. I śnieg nawet właśnie ważne jest to, że śnieg nie spadł na taką, właśnie na taką, taką mocno żyjącą roślinę, tak?
A powiedz mi, jak na przykład przyjdzie ten mróz, tak, te minus czternaście i jak, nie wiem, po nocy przyjdziemy tutaj zobaczyć, to już będzie coś na tej roślinie widać?
Nic.
Nic nie będzie widać, dopiero wiosną to się okaże, nie?
Minus czternaście jednorazowo, bez wiatru, to rzepak by sobie wytrzymał bez śniegu.
Naprawdę?
Myślę, że tak. Tak, jeżeli jest tak przygotowany, że liście są dosyć duże, jest nisko, przede wszystkim właśnie chodzi o to, że ta pogoda stopniowo się wychładza. To nie jest tak, że jest jeden na plusie i minus czternaście, nie? Bo chodzi o to, że roślina nie jest taka uwodniona.
No tak, no ja rozumiem.
Jeżeli nie ma śnie...
Jest przygotowana przede wszystkim do tego.
jeżeli nie... Dokładnie. Jeżeli nie ma wiatru, to minus czternaście, minus piętnaście, jeden, dwa, trzy dni wytrzyma.
Wytrzyma.
Wytrzyma. Jakby było osiemnaście.
Czyli o, czyli o Gloriettę się nie martwimy, ona sobie spokojnie da radę.
No, tak, no przy takim śniegu, przy takim o co tu się bawić?
No. Nie, jest pięknie.
Ja nie widzę powodów do...
Patrzcie, jakie mamy słonko za nami od razu.
Nie widzę powodów absolutnie żadnych do, do obaw.
Do obaw. Do zamartwienia.
Śnieg by nas martwił, gdyby spadł taki zimny, taki, taki ciężki, mokry, no, ciężki, mokry, kiedy wiesz, temperatura by była, nie wiem, plus dwa stopnie, czy wcześniej, wcześniej było był cały czas cztery, pięć i tak dalej, że te rośliny, one i tak wystopowały, ale cały czas by rosły i wtedy spada śnieg, na przykład dru-, dru-, gruba warstwa kilkunastu centymetrów i nawet jak przyjdzie mróz, to i tak ta ziemia pod tym, bo nawet teraz, weź tu mnie trochę przygraj, nagraj, zobacz, ta ziemia, zobacz, ona nie jest zmarznięta, widzisz?
Zimny zawsze jest. Nagram. No nie jest. Nie, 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 nie.
Ta nasza glina się klei, co świadczy o tym, że ten mróz i tak nie przeszedł, ta, ta ziemia nie jest tak Nie jest do końca idealnie, ta, nie jest, przebieg, przebieg pogody nie był taki, powiedzmy, idealny, jakbyśmy sobie chcieli, bo idealnie by było, gdyby najpierw było na przykład dwa, trzy, cztery, pięć stopni mrozu, a dopiero żeby później spadł śnieg, bo wtedy jakby mamy całkowicie roślinę przyhamowaną, ale nawet w takiej sytuacji, mówię, ten spoczynek był taki stopniowy, ona w stu procentach rośliny nie wyhamowały, ale już ten spoczynek się rozpoczął, ale to też świadczy o tym, zobacz, że jak pięknie działa ten śnieg, jak taka kołderka, która e, zabezpiecza nam roślinki.
Powinna być bardziej zmrożona, tak?
Także luz, blues i orzeszki.
Dobra, to ja Ci więcej czasu nie, nie zajmuję, bo wiem, że masz dużo pracy.
No. Miałaś mi przyjść pomóc.
Musisz, musisz wracać do deksy. Tak, idę, wyrwałam się z domu, teraz babcia jest z dziećmi, to, to mogę iść Ci pomóc.
Miałaś mi przyjść pomóc. Wałam się.
Także my się z Wami żegnamy. Pa, pa!
Na razie, pięknymi rękawiczkami.